Dzień dobry Państwu, Tomasz Szwejgiert, WydarzenieDnia. Wiecie Państwo, według mnie wydarzeniem dnia była dzisiaj dyskusja w Sejmie pomiędzy panem ministrem Tomczykiem i pomiędzy Antonim Macierewiczem. Rzeczywiście tak w takich męskich słowach zapytał pan minister Tomczyk Antoniego Macierewicza, czy może się golić w lustrze. Tak, no Macierewicz natomiast pokazał, że jest człowiekiem wyszkolonym i przyszedł po raz kolejny i oczywiście opowiedział, że to są dla pana Putina prace wykonane, znaczy nie jego, on nie mówi, że on wykonał pracę dla pana Putina, tylko że pracę dla pana Putina, tak określał pan Putin, określił to, że wykonują tę pracę pan Tomczyk i tutaj ten zespół do badania podkomisji smoleńskiej. Tak, no, bardzo ciekawa wymiana zdań. Zobaczcie Państwo. Drugą informacją taką, która jest też taka niezwykle ciekawa, to jest to, że pan wiceminister Bartoszewski poinformował opinię publiczną, że Donald Tusk, premier Donald Tusk rozmawiał z prezydentem Bidenem. Na konferencji prasowej dzisiaj pan premier Tusk mówi, że to jakaś pomyłka zaszła. No tam ciekawy jestem właśnie, jak te informacje wyglądają, bo tam jeszcze ja czytałem, że była dalsza część tej informacji o tych kurtuazyjnych zwrotach wymienionych i tak dalej, i tak dalej. Ja się dziwiłem, mówię, no ja rozumiem, że Duda i przepraszam, prezydent Duda, bo tak jak mówię, zresztą, jak to z Jankiem mówimy, łasi się jak piesek i tak robi, no naturalne, że trzeba pogratulować prezydentowi Trumpowi, ale myślałem, że tak się prezydent Duda, znaczy premier Tusk tak się wyrywa do telefonu, tak pierwszy chce zadzwonić, mówię, to dziwnie, no co, jak to wygląda? I dobrze, że pan, panie premierze, wyjaśnił tę sytuację, a pana ministra, no pytamy, no skąd te informacje, co tam się stało? No niezwykle, niezwykle ciekawe. Wie pan, ja już takich ludzi różnych znałem. Janek też, mówiliśmy, że wyszedł do toalety i wracał z dobrą informacją. Janek mówił o panu redaktorze Janeckim. Ja nieraz słuchałem tego i śmiałem się, kiedy pan redaktor wymyślał różne rzeczy, których się nigdy nie wydarzyły i naprawdę to długo funkcjonowało.
wśród opinii publicznej, że coś takiego się wydarzyło. Wymyślił jakiegoś pułkownika wojsk NATO, którego w ogóle nie było. Pamiętam, jakiś pułkownik Roland van der Werwe, pamiętam to, kiedy Janek mi to pokazywał, no śmiałem się z tego bardzo. Ale że pan, panie ministrze, skąd, czego pan tu nie dopilnował? Pan premier to wyjaśni. No, to jest po prostu wstyd. No wiecie państwo, również takim wydarzeniem dnia jest to, że Kaczyński zadeklarował, że pójdzie na marsz 11 listopada. Będzie na marszu, no a niektórzy członkowie Konfederacji i ci ze Stowarzyszenia Marszu mówią, że Kaczyński nie jest tam mile widziany. Nie, no to powiem państwu, to jest niezwykle ciekawe, bo Kaczyński chce iść i jedni mówią, żeby nie poszedł. Natomiast ja tutaj bym się zwrócił do pana prezydenta Trzaskowskiego. Panie prezydencie, w związku z tą chorobą psią, no bo jest ta choroba psia, będzie dużo mniej policjantów i spodziewam się, że jednak Jarosław Kaczyński i ci jego ludzie liczą na jakieś po prostu zadymy, na to, że coś się wydarzy, że to będzie już jakaś taka część tego ich powrotu do władzy. Proszę pamiętać również, panie prezydencie, że dzień wcześniej będzie znowu miesiączka smoleńska. Panie prezydencie, na pana wszyscy patrzymy i czekamy, czy będzie pan uprzejmy zrobić jakieś takie radykalne kroki dotyczące, no naprawdę już tego, żeby Kaczyński nie mógł popełniać przestępstw, bo cały czas popełnia przestępstwa, a pan na razie spowodował to, że tam jest ogrodzony plac i mogą tylko ci ludzie związani z Kaczyńskim dochodzić, a inni nie. Dlaczego nie? Mówię pan, to znowu wygląda słabo, znowu pan angażuje policję, to jest niepotrzebne. Po prostu to jest niepotrzebne. A jeżeli ktoś by miał w końcu odwagę, żeby no, zabrać te schody stamtąd, bo one są tam postawione bezprawnie, spodziewam się, że i pana szanse jako kandydata na prezydenta by wzrosły. I tak panu nie zapomną ludzie z tamtej strony sceny politycznej tego, że pan, nie wiem, ktoś panu podsunął pomysł zabierania krzyży z miejsc publicznych. Ja nie wiem po co. Naprawdę, ja pana lubię, ja nie wiem po co. Panie prezydencie, ja nie wiem, chyba ktoś chciał, żeby pan nie kandydował. Niech pan się na tym zastanowi.
Także tutaj akurat, jeżeli pan by zabrał ten symbol zniewolenia, bo to jest symbol zniewolenia warszawiaków, Polaków, przez tyle lat, kiedy Kaczyński to wszystkim narzucił. Jak pan wie, już nie ma tej religii smoleńskiej. Religia jest, ale religia została dokładnie, dokładnie wyjaśnione, chociażby to, w jaki sposób pan Macierewicz to wszystko napędzał i w jaki sposób przedstawiane były te fakty. Także w zasadzie już jest coraz mniej wątpliwości, że tutaj pan Macierewicz będzie odpowiadał. Zresztą pan Bodnar powiedział, że powołuje zespół śledczy do sprawy Macierewicza. I ja już się boję. Szanowni Państwo, zespół śledczy jest prokuratorów do Pegasusa. No i rzeczywiście raz byłem wezwany, za jakiś czas przychodzą dokumenty. Pan prokurator był uprzejmy powiedzieć, że najlepiej, żebym nie miał dostępu do akt tajnych. Tak? To tak samo, wiecie Państwo, dopuszczony był ten agent Rubcow, ten Gonzales, tak właśnie ten szpieg, to jego dopuścili, mnie nie. Także no, cieszę się, że pan powołał jakiś zespół teraz do Macierewicza. Mam nadzieję, że on, ten zespół będzie chciał to rozliczyć. Po prostu to by było bardzo, bardzo dobre. Tyle, szanowni Państwo, to chyba są to takie najważniejsze informacje, które się wydarzyły w ciągu dnia. Zapraszam Państwa na jutro. Do widzenia Państwu.